Siema widzowie, z tej strony Delusieq i dziś kolejny filmik na moim kanale, gdzie pokażę wam, zaczy-, zaczynamy nową serię Survival, już taką no, yy, na jeden kropka dwadzieścia jeden i zrobiłem sobie skina nowego sam. I zanim wam go pokażę, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i miłego oglądania. A to jest mój nowy skin. Yy, No, powiedzmy, że wyszedł, w sensie no lepszego nie zrobię. Starałem się nad nim w miarę. Cieszę się z tego skina akurat, w sensie kreatywność w robieniu skina jest. Podobało mi się, bazowałem na bazie Steve'a, ale jak widać za wiele z niego nie zostało. I co? Zacznijmy tego survivala. Więc tak, ścinamy pierwsze drewno. Jest. Hop. Zetniemy do końca, bo nie wiadomo ile nam się przyda w sumie. Hm. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, nie mam Optifine'a. Bierz to. Hop. Crafting. Tam jest ten e, portal był. Tam nic, tam nie widać nic innego na horyzoncie oprócz portalu, więc do niego się udamy. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z Smoków Berk, tak, to piszcie w komentarzach. Um, możliwe, że jakaś współpraca z innymi youtuberami gdzieś będzie. Ale na pewno wleci pierwszy filmik na Deluśka Plus, na Delusieq Roblox jeszcze chyba nie. Przynajmniej nie mam takiego zamiaru. Teraz też filmy będą rzadziej, bo szkoła, szkoła, szkoła. Jeszcze raz szkoła, więc filmy będą rzadsze. No ale za to będę się starał je nagrywać jak najczęściej. Starał się nagrywać dla was jednak jakiś ten content z Minecrafta, bo w końcu o, mój główny kanał jest oparty na Minecrafcie. A, no i co, chyba idziemy do dżungli. Plan jest taki, żeby tu znaleźć tą z dżungli tą, tą świątynię.
Ogólnie wątpię, że jakoś często będzie survival u mnie na kanale. Prędzej te smoki albo jakiś, e, na jakimś serwerze jakiś tryb. Ewentualnie, jeżeli uda się zdobyć jakąś współpracę z jakimś youtuberem i tam sobie będziemy wspólnie filmiki wrzucać, to z jakiegoś pewnie wspólnego serwerka. Myślę, że by było git. Ale no, pożyjemy, zobaczymy. Fajna dżungla, nie? Fajna dżungla. Plan, plan się powiódł, kurczę. U. Ja, ja lubię sobie tak, jak idę, to zbierać takie śmieci. Tak o, po prostu. O, chodź. Papuszko, papuszko. Kurde. Jeżeli się uda, to postaram się wam jak najszybciej wrzucić jeszcze filmik na Deluśka Plus. Obecnie jest na Deluśku ten filmik. Na Deluśka Roblox też się postaram jak najszybciej wrzucić, ale no to kurczę, jakiś tryb by się fajny przydał. Obecnie nie widziałem takiego wybijającego, wybijającego się. O. Bo było to Steal a Brainrot, było Grow a Garden i tak dalej. Grałem w to. No ale ludzie, proszę was. To już upada, tak? Nic, nic nie może przecież wiecznie trwać. I tak samo jest w tym przypadku. Więc w sumie jaka... <laughs> Magic One. Ogólnie, jeżeli ktoś nie wie, dlaczego założyłem inne kanały, jeżeli tutaj rzadko wrzucam, to dlatego, że chciałbym mieć większą ilość subskrybentów tutaj, a nie uda mi się to, jeżeli będę wrzucał zróżnicowany content. Bardzo fajnie i przyjemnie mi się gra w Minecrafta, więc postanowiłem, że moim głównym contentem, na którym się będę ogólnie skupiał, będzie Minecraft, a drugim takim poboczne inne kontenty będę wrzucał na inne kanały. Delusieq Plus to jest w ogóle, on jest tylko po to, żebym sobie wrzucił raz na jakiś czas fajny filmik luźny, w którym się będę dobrze bawił w innej grze. Eee, Delusieq Roblox, to jest wiadomo, kanał Robloxowy, bo w Robloxa też sporo gram, nie powiem, i podoba mi się Roblox, tylko że no właśnie na tryb jakiś czekam, żeby wam to fajnie wrzucić i zobrazować. Co, co jeszcze, co jeszcze? Hm. Myślę, że na tym kanale jest szansa, że pojawi się filmik z bycia admina- administratorem na jakimś tam serwerze w Minecrafcie. Jeszcze nie, nie powiem wam szczegółów, ale to się zobaczy, to się zobaczy. Będziemy sprawdzali i tak dalej, ale to <laughs> zobaczymy, czy w ogóle się uda. Bo tak mówię, tak zapowiadam, a nie wiadomo, co się stanie. Właśnie, przypomniałem sobie, co miałem zrobić. Pozdrawiam wszystkie osoby z mojej szkoły i te, co mnie w, y, poprawiają, tak? Piszą komentarze takie <laughs> poprawiające mnie, że mikrofon to mam za, z dupy za pięć złotych. A też pozdrawiam osoby, które mówią, żebym skończył nagrywać, ale nie skończę. <laughs> Pozdrawiam. Ja cię kręcę, ale te generatory w Minecrafcie są ciekawe. Ta góra jest bardzo naturalna. To też, też każda góra się taka... Na świecie jest pełno takich gór, co nie? Takich pyk. Dobra, jak te jeszcze są, no to dobra, dobra. Ale takie to jest już... Kurczę, ciekawe, ciekawe. W sensie, przynajmniej ja z takim się nigdy jakoś nie spotkałem z takimi górami. Mm. Papuszka nadal za mną leci. Hm. Kurczę, coś miałem wam jeszcze powiedzieć, ale nie do końca pamiętam co. Mm. No, wpadajcie ogólnie na te kanały Delusieq Plus, Delusieq Roblox. Znaczy, możliwe, że jeszcze wam nie będzie ich wyszukiwać, bo ani jeden filmik na nich jeszcze nie powstał. Ale jest możliwość, że zaraz po wrzuceniu tego filmiku wrzucę od razu na Deluśka Plus. Znaczy, będę nagrywał. To jest tylko możliwość. Ten filmik będzie zapewne bardzo krótki, bo to tylko takie, nie, początek nowej serii. Ja wiem, że tego mnóstwo zaczynają, ok? Ale no po prostu żywcem mi się nie chce tam tych serii kończyć, bo nikt tego nie ogląda.
To też jest tylko taki o odcinek. I mam nadzieję, że inne odcinki z innych serii, te, jak być adminem, jeżeli się uda. Mam nadzieję, że to się będzie wybijało, bo jak nie, to trzeba wykombinować coś innego. Wykombinuję się, spokojnie. Spokojna, wasza rozczochrana. Ogarnę, tak? Ogarnę. Znaczy, no, siebie muszę ogarnąć. <laughs> Hmm. Dobra, na tyle by było z tego filmiku. Tak jak mówiłem, raczej ten filmik się nie będzie jakoś, jakoś się mocno nie wybije, tak? Nie wybije się jakoś mocno, bo u mnie seria Survival na kanale jest dosyć mało oglądana. Tutaj takie głównie pokazanie skina nowego było, jakim będę grał i tak dalej, i tak dalej. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia na następnym filmiku, w następnym filmiku, w następnym kanale może. Cześć!